Dobra.
Ja się chciałam dowiedzieć, czy zjadliście hot dogi.
Tak. Dobra, to teraz zbieram drewno i jakby, no widzicie, że jest dzień drugi, bo teraz się nagrywało,
Żeby się te papierki miały koło siebie wszystkie.
albo jakbyśmy nagrywały, powiedz, żeśmy nagrywały, żeśmy nagrywały, ale nie bez głosu.
Co?
Myśmy nagrywały cały czas, ale bez głosu.
Ale jakby bez głosu, bo zapomniałam włączyć głosu. Bo jest takie nagrywanie, gdzie się trzeba u mnie włączać głos jakby i no. Zapomniałam o tym zupełnie. No, zbieram trochę mięsa. Jak tam słyszycie, u nas pada. No i... No co ty robisz, króliczku, no? Zabijamy cię. No ja chcę tam... No gdzie jest ten... No.
Dobra, pierwsze dziecko gotowe.
Aha, no.
Dziecko pierwsze w worku.
Dobra, dziecko mamy już i jakby... A ktoś oglądał V, to CBCV, czy jak tam się mówi na jej nazwę, to ona też nagrywa odcinek z takie boki bez głosu, bo mówiła w kolejnym odcinku, że zapomniała, bo ja ją oglądam jakby.
No, dopalić trzeba do ognia, bo jest malutki.
Bez kitu. No dobrze, no to ty weź, a ja muszę iść króliczą łapkę.
Ej, no wiesz ty co, ja też szukam króliczej łapki.
No ja też daję właśnie, jak daję króliczą łapkę?
Nie, tylko że mojej królika nie dać, bo weź wzięłaś.
Dobra, wezmę.
Weź.
Dobra, dobra, mam dużo mięsa.
Okej, mam
Dobra, homie.
królik gotowe.
Gdzie ty jesteś, homie? Bo dzisiaj będziemy... No w sumie nie, że przez kultystów jakby. Ja mam tylko dobrą siekierę. Coś tam głupiego przyszło. Ale mniejsza z tym. Co tam przychodzi? Nieważne. Najważniejsza nasza gra.
I to.
Mhm. Ej, mam drewno jakby... Coś bez drewna. No dobra, no to się zbliżam. Ja nie wiem, czy to prawda, czy fake, że przez pierwsze 3 dni jeleń nie atakuje. Bo tak słyszałam jakby na YouTubie kiedyś i możecie nam napisać w komentarzu, czy to jest prawda, czy fake, bo ja tam nie wiem. Więc zawsze drugiego dnia jakby chodzę i my tak zawsze robiły, że z drugiego dnia chcemy iść po drewno, no to jedna świeci, a jedna zbiera. Ale ja tam nie wiem, więc proszę mi napisać w kom, jak ktoś to ogląda.
Dokładaj do ogniska.
I jak może ktoś napisać w komentarzu, to proszę, żebyście to napisali.
Daj mi do
No dodaję, no. Czekaj. Ja robię bazę z jakby sadzonek.
Nie, nie ze sadzonek, tych drewnianych mamy.
Ale na razie jakby...
Ale i tak, i tak gulasz będziemy robili, więc trzeba ulepszyć może do najwyższego poziomu.
Znowu coś tam z YouTube przychodzi. Jeszcze niech na przykład Milcia Official jeszcze coś teraz. Jakby o 9:00, nie? To by było świetnie. Jakby ktoś o 9:00 wstawił filmiki. Ej, w sumie my wstawiamy o 9:00 jakby. Tam mniejsza z tym, o której to wstawiamy. No, a już myślałam, że znowu będzie bez drewna. Nieważne nawet, do której to oglądacie. Ważne, że chociaż chcecie nas oglądać. Dobra. Chomik.
O.
Ej, zaciąłeś się. Chomik, zaciąłeś się.
Ja już z łóżka zwykłe, jak to
Chomik, zaciąłeś się.
Jak się zaczęło?
No latasz w powietrzu, lewitujesz. Ej, dobra, czekajcie widzowie, zróbmy pauzę, żeby się odlagowało. Coś się chyba zlagowało, to... Ej, nawet...
No i nowy musiałam ten.
Ej, bo szybko dołączaj się, bo zaraz mi się wywali i no, bez sensu. Dobra, szybko się dołączaj, ale będziesz martwa. Dobra, ja idę szukać bandaża, ale... To dzisiaj nam nie wypali. Będziemy musiały wszystko od nowa chyba zaczynać.
To od nowa zaczynaj. Wyjdź.
No dobra, no... Ale jak mnie wywali... O, dobra, mi się pomogło. Jakby mi się odlagowało. Ja idę szukać gdzieś tam bandaży i tak dalej. A dzisiaj będzie atak kultystów?
Dopiero
Ej, a ja sobie nie poradzę. O ja. Co tu się dzieje, no?
szybko dołączamy.
I możemy napisać nam w komentarzu, ile dni przeżyliście 99 nocy, bo u nas to, u mnie to 3. Znaczy no, na innym telefonie to jest 31, to tutaj to 3. A więc jakby, no już pobijam swój rekord. Ej, gdzie jest chomik? Chomik, gdzie ty leżysz?
No wyszłam, bo musiałam wywalić, wywaliłam.
Czemu? Znowu jak nie żyłaś?
Wcześniej nawet.
Aha. No dobra, ale dalej dołączaj się, no bo niedługo będzie atak kultystów.
A dzisiaj?
No znaczy, no nie dzisiaj, ale niedługo.
Weź mi jeść, zostaw.
I dołączam się.
Dobra, bierzemy wędkę. Weź.
Szukaj bandażu.
Ej, gdzie moja wędka? Co jest?
Nie wzięłaś, zgaduję.
O, dobra jest. Noc się zbliża i jakby... To weźcie nam napiszcie w komentarzu, czy to, że przez pierwsze 3 dni jeleń nie atakuje, to prawda, czy fake. Dobra, chodź. Położę się na tym jednym łóżeczku. Ale śmiesznie się położyłaś.
Wiem. Szukaj tego. Szukaj bandażu.
Dobra, będę szukała i... No.
Bo ja mam cały czas pomysł jest i komputer. Co to było za dziwne?
Co?
Co to było za dziwne?
Ja tam nie wiem.
Takie piski tak na.
A może to ten dzieciak wydawał jakby. A nie, wyskoczyłam w powietrze jakby. Dobra, ja tam idę trochę drewna pozbierać, bo jest niedaleko, więc no jakby jeleń atakował, to bym miała nawet szybko do ognia. I niby jeszcze latarnie, takie...
Szukaj. Bandażu szukaj.
No dobra, no dobra.
Ulepsz ognisko kolejnego poziomu. Ile procent ma ognisko?
37.
Bo to ulepsz szybko do siły. Nie za kobietami, no.
No ja muszę się nażreć, no, bo inaczej nie pójdę ci po bandaża szukania. I no, jak chcesz, to mogę ci wziąć do worka, jak pójdę coś tam szukać.
No o, szukaj.
No, tylko będę miała... W razie czego to cię tam zostawię.
Ale gdzie mnie zostawisz?
Nie wiem. Czekaj, mam ulepszoną ławkę?
No mamy.
Ej, jak to? Czemu to go nie ma?
No bo ja to mam. No to dlatego musimy szybko rzucić.
Dobra. Nie wiem, która jest godzina. Dobra, już się robi dzień.
Dobra, już jest dzień. I leć.
Nie wiem, w którą stronę, ale lecę przed siebie.
Nie do zimowego, tylko do tego najzwyklejszego, w drugą stronę, no.
Dobra, ja idę tu i jakby robimy pauzę. Jak dotrzemy tutaj do tego domku ze skrzynką, to odpauzujemy do... Dobra, jesteśmy u dziecka i tu mam skrzynkę. Jakby dziecko już mamy, bo chomik odblokował i mówiłam, że nie będzie bandaży. I tu mam chomika jakby.
Szukaj dalej. No ej, no nie tym później.
Nie masz żadnych ładnych butów nawet.
Dobra, dalej.
Szukaj.
No szukam, ale nie mogę znaleźć.
W drugą stronę idź.
Ale wszystkie skrzynki otworzyłam.
O to szukaj. I dobra, bo ja widzę kopalnię, w tej kopalni.
A mnie wilk goni, no jakby.
O to co, nie masz włóczni?
No mam w sumie.
Włóczni wilka na 3 razy. Dobra. Idź, tam gdzieś niedaleko była kopalnia i w tej kopalni zazwyczaj jest skrzynka jedna jakaś. Więc tam powinno coś być.
No dzisiaj kultyści atakują i jak nie mam karabinu.
Ja nie mam rewolwer.
No ja nic nie mam. O, dobra, węgiel fajnie. Ale po drugie dziecko ty idziesz, bo wilki alfa to nie dla mnie.
Poczekaj, ja też chcę otworzyć.
Aha, gazolin.
No ja też chciałam otworzyć.
No to trzeba by było sobie chodzić.
Będziesz chyba musiała sama atakować gdzieś i kupić. Nie wkładasz do worka?
Ja no wkładam wszystko. Jezu, no. Ej, mam jakiś chyba, ale nie pamiętam, czy tu byłam.
No. A kiedy będziemy?
Ciszej.
Ciotkę, jesteśmy dopiero w Pleszewie, jeszcze dobre pół godziny jazdy. A czemu?
Bo już nie mam pomocy.
No to pojedziesz sobie na moim telefonie.
No dobra, to...
Skończyły się nagrywać?
Nie. Ale to... I dobra, otwieramy skrzynkę i mamy wracać.
A to nagrywacie?
Tak. I mamy wracać i... Dobra.
Weź mi, bo ja nie mam.
Sklep.
Nie, nie wolno. Dobra, wracaj. Już to się z nimi rozprawię z tą włócznią.
No dobra, no włócznia.
I tam masz gazolin.
Gdzie? Dobra, nieważne, jutro tam, dzisiaj tam. Dobra, no skipujemy, no. No jeszcze chyba wilka na siebie ściągnęłam. Dobra, jednak nie.
Jeleń cię atakuje, jeleń za tobą leci, szybko.
No jadę sprintem.
I dobra, kupiła się go.
Dobra, ja wchodzę na mapę.
O. Szybko, masz tylko kilka.
No dobra, szybko, ej, szybko, szybko.
Szybko, no. Weź
Aha.
Aha, dobra, gramy jeszcze raz.
Gramy jeszcze raz i no... Dobra, te...
Tym razem nie można już ścinać.
No dobra, to nie wiem. To będzie chyba...
16 minut.
To pójdziemy chyba dzisiaj na part 2 albo part 3 nawet. Jak będzie czas, to zrobimy part 2. Będą na dwa party albo 3 jakby. I w razie czego to ja zmienię skina może, jakieś włosy, ciuszki. I w ogóle napiszcie w komentarzu, który skin się wam bardziej podoba. Czy Zami, czyli mój, czy chomika. Czyli jej.
Bo mi się aktualnie mój bardziej podoba. Bo mi się te spodnie mega podobają. Bo moja koleżanka z klasy w prawdziwym życiu ma mega podobne. Tu mega, mega, ale to są dzwony, a nie takie.
Nie, wilk.
To pomogę ci.
Dobra, skrzynkę. No nie łaź mi tu.
No ja też. Ty też. Dobra, ale to jakby nie wiem. A latarka.
Dobra.
Dobra, mam latarkę. O, węgiel. No ty. O, ty. Dobra, mam tu jeszcze trochę miejsca w worku, to wezmę to żarcie, co tu jest. I stek, bo stek daje najwięcej żarcia jakby. Ale nie wiem, bo nie, chyba mi się tak wydaje, ale nie mam green pojęcia. Możesz się nażrać. Dobra. Ten odcinek będzie chyba trwał 20 minut. Ale nie wiem, bo jakby telefon jest zbyt rozgrzany jakiś, coś tam przyszło. Więc no, teraz się będzie dużo lagowało. Albo jak teraz, nie mówię dosłownie, będę miała kod error i będę martwa, to będziecie patrzeć tylko na tą buźkę. Dobra, nieważne. No i to jest taki odcinek z Robloxa i może kiedyś się też pojawi jakiś odcinek z Robloxa jeszcze. Może jakieś obby, bo kiedyś próbowałyśmy takie coś wstawić z chomikiem, jak była na innym.
No Aśka, włącz internet.
Jak była na innym, czekaj. Dobra, gram sama. Jak była na innym koncie chyba, ale nie pamiętam, czy na tym, czy na innym.
Włącz internet.
No i dobra. Ten odcinek będzie chyba trwał 15 minut i później, może za jakieś parę godzin, ale może, więc to nie jest mega jakby obiecane wam, że będzie. Będzie part 2 i może jeszcze kiedyś part 3 z 99 nocy. I dobra. Nieważne. I tu wszystko mam włączone. Dobra. Jeszcze drewno wszystkie. O, okej, to ja zbieram kwiatki. Jak się zbiera kwiatki, to można dostać jakieś nasionka, a z nasion żarcie, no i tak dalej.
Dobra, gdzie to drewno, bo mi się coś pakuje czy coś. No, to jest do jasnej ciasnej. No dobra. Nawet tego odszukać nie da. Czy mnie wywali? Dobra, no to chyba tyle na ten odcinek, bo nikt nie ma internetu i tak dalej, więc do zobaczenia i może za parę godzinek będzie part 2. I jeszcze podam nazwy nasze za sekundę. Jakby teraz to jest trochę odwrócone i to jest mój skin jakby. Jeszcze mam też teraz. Dobra, to jest nazwa i tu są takie rzeczy i tak dalej. A oto jest chomik. Więc do zobaczenia i bye.